Życie i dzieło prymasa tysiąclecia są dobrze opisane i udokumentowane. Co jeszcze warto dzisiaj poznać z bogatego dziedzictwa, które pozostawił nam błogosławiony? Jak prymas Wyszyński oceniał ideologie totalitarne? Jak rozumiał polską rację stanu? Jakie były jego relacje ze Stolicą Apostolską? Co mówił o kobietach? Czy prymas Wyszyński był mistrzem komunikacji i mowy ojczystej? Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana w Poznaniu zaprasza na cykl wykładów pod wspólnym tytułem Świat myśli błogosławionego prymasa Stefana Wyszyńskiego, o czym warto jeszcze powiedzieć, które wygłosi profesor doktor habilitowany Grzegorz Kucharczyk, historyk Polskiej Akademii Nauk, autor wielu książek i publikacji, w tym Odsiecz z nieba, Prymas Wyszyński wobec rewolucji.
Ksiądz prymas był człowiekiem mężnym, przy czym nie należy męstwa mylić z brawurą. Męstwo, no jak uczy doktor Anielski, to jest akt odwagi, akt wytrwania. I, i życie prymasa, nauczanie prymasa tysiąclecia to jest takie właśnie ciągłe non possumus wobec wszystkich zagrożeń dla Kościoła i dla narodu, z tym najgłośniejszym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, ale przecież jak popatrzymy przez cały okres jego posługiwania na stolicach prymasowskich, aż do jego śmierci w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, to jest ten non possumus różnym zagrożeniom też ideologicznym, które szły z zachodu.
Comiesięczne wykłady odbędą się w sali konferencyjnej Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana w Poznaniu przy ulicy Bóżniczej piętnaście przez siedem, trzecie piętro. Serdecznie zapraszamy na czwarty wykład pod tytułem Prymas Wyszyński wobec mowy ojczystej. Dziedzictwo, jakie pozostawił nam błogosławiony prymas Wyszyński, nie jest przeszłością. Należy do teraźniejszości, jest żywym elementem naszej tożsamości. Każdy z nas może zaczerpnąć z jego mocy i mądrości.